Jesteśmy dzisiaj w Centrum Biofeedback Endless Mind we Wrocławiu z cudowną Anetą Stankiewicz, olimpijką z Tokio w strzelectwie sportowym.
Dzień dobry, dziękuję bardzo za zaproszenie.
Bardzo nam jest miło. Dlaczego właściwie zainteresowałaś się biofeedbackiem Verim?
Z biofeedbackami już miałam jakąś styczność już wiele lat temu, to znaczy współpracę z psychologami właśnie uzupełniałam takimi treningami, ale gdy zmieniłam psychologa, właściwie to od razu po igrzyskach w Tokio, pan profesor Blecharz zalecił mi jakby wówczas Verima i od tej pory jesteśmy nierozłączni, no i współpracujemy właśnie na tym urządzeniu.
A od kiedy właściwie trenujesz na Verimie?
To już właśnie będzie 2 lata, zaraz drugi rok. No i swoją, tak jak mówię, swoją przygodę już z biofeedbackami miałam wcześniej, ale teraz tak naprawdę ten trening jest systematyczny i mam na własność to urządzenie, dlatego też mogę coś więcej o nim powiedzieć i tak naprawdę z tego skorzystać. Przede wszystkim mogę polecić korzystanie z biofeedbacku i jestem pewna, że to jest elementem każdego mojego treningu psychologicznego i to na pewno mi pomaga w jakiś sposób.
A jeżeli korzystasz systematycznie, no to co to znaczy właściwie? Jak często?
Dla mnie każda jednostka treningowa treningu mentalnego powinna być mniej więcej taka sama jak sportowego. No może trochę mniej tego robię, ale nadal to musi parę razy w tygodniu gdzieś nastąpić. U mnie jest to w okresie startowym najwięcej korzystam z tego, czyli tak dokładnie podając jest to gdzieś 4-5 razy w tygodniu. Jeżeli mam okres przygotowawczy i rozpisane takie treningi, powiedzmy więcej się skupiam na strzelaniu i powiedzmy jakichś tam treningach fizycznych, jest to około 3-4 treningów w tygodniu.
Tyle samo trenujesz strzelectwo, czy więcej?
A właściwie to strzelam to każdego dnia.
Aha. <laughs>
<laughs> I można w sumie trochę powiedzieć, że ten każdy trening strzelecki zawiera elementy treningu mentalnego, bo jednak wykorzystuję to w trakcie strzelania i przed strzałem wizualizację, także to, że ćwiczę to ileś tam razy w tygodniu, no to jednak przekłada się to, że za każdym razem z tego korzystam.
A jak taka przed strzałem, to już z ciekawości, wygląda taka wizualizacja, że co sobie wizualizujesz?
Idealny strzał. Tak, mam taki obraz swojego ulubionego strzału i nie tyle wartość samego strzału, co odczucia związane z nim się właśnie pracuję nad tym, wizualizuję, żeby później mieć taki obraz i go powtórzyć.
A jak zmieniło się Twoje samopoczucie od początku używania tego narzędzia i czy potrafisz to jakoś połączyć z tym, o czym opowiadasz, w sensie na przykład z tą wizualizacją, że czy coś na przykład to zmieniło, wprowadziło do wizualizacji, odjęło?
No dużo to się właściwie łączy z pracą z psychologiem, więc odkąd jestem z panem profesorem Blecharzem, odtąd też jestem z Verimem. Także myślę, że to jest takie bardzo ważne połączenie, bo samo urządzenie czasami trzeba mieć dobrego nauczyciela, który prowadzi też po nim. Przede wszystkim co widzę, no to nie są takie oczywiste rzeczy, to znaczy jakby cały mój organizm potrafi robić rzeczy, których nie potrafił. Potrafię się koncentrować dłużej. Moje myśli, które jakieś tam wcześniej sprawiały, że dekoncentrowałam się, to teraz nie robią na mnie wrażenia. Są to rzeczy, które wiem, że są nowe i widzę, jak reaguję na no właśnie na przykład wysokie serie albo wysokie strzały, a wcześniej mnie to trochę może dekoncentrowało albo po prostu sprawiało na mnie jakieś tam wrażenie, a teraz już tego nie ma, jestem cała obniżona.
A przez to, że jesteś cała obniżona, to co masz na myśli? Bo to chodzi o system nerwowy, tak?
Tak, tak. No ja to tak odczuwam, że rzeczy, które właśnie, tak jak powiedziałam, kiedyś sprawiały na mnie jakieś tam, dotykały mnie, tak teraz ja się z nimi godzę po prostu. Potrafię sobie z nimi poradzić, a wcześniej nie potrafiłam.
Czyli można powiedzieć, że to jest taka największa zmiana, którą zauważyłaś, czy coś może jeszcze?
Tak, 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 tak. Wchodzę w stany szybciej na pewno, w takie stany głębokiej relaksacji i lepiej je kontroluję.
A czy widzisz, że faktycznie Twoje strzały się, w sensie celność strzałów się polepszyła od kiedy używasz tego systemu? Czujesz jakąś różnicę?
Czuję właśnie to, że potrafię bardziej psychicznie zapanować nad swoim strzelaniem, a fizyczność nie jest aż taka ważna.
Mhm. A taki element, który najbardziej Ci się podoba już w samym, powiedzmy, treningu na właśnie biofeedbacku Verim?
No przede wszystkim to jest to, że widzę o czym, co jak na mnie wpływa, czyli jestem podłączona do tego systemu i widzę, jak na mnie działa jakaś myśl i wtedy wiem, że muszę się na przyszłość skupić, żeby albo takich myśli nie było, albo nauczyć się sobie z nimi radzić, albo właśnie wiedzieć o tym i odłożyć wówczas złożenie, bo wiem, że to mogło na mnie jakoś tam zadziałać. I fajne jest to, że ja mogę właśnie pracować sobie na Verimie i online wysyłam moje wyniki panu psychologowi. On może określić, czy w jakiej jestem aktualnie formie psychicznej, bo to jest bardzo ważne.
Mhm.
Nie jestem sportowcem, jestem dosłownie prawie że każdego tygodnia w innym miejscu i nie zawsze jesteśmy w stanie przeprowadzać takie treningi razem, dlatego taka forma online jest dla mnie bardzo ważna.
A ten trening właśnie sam w sobie jest przyjemny? W sensie same jakieś doświadczenia, bo siedzisz tak przed ekranem i patrzysz właśnie, co tam się dzieje i czy to jest dla Ciebie w ogóle fajne doświadczenie?
Tak, to jest dosłownie jak gra komputerowa. <laughs> Ja to tak trochę odczuwam, z tym, że to, co się dzieje na ekranie, zależy tylko od nas. Od naszego pobudzenia, od naszego zaangażowania, od naszej koncentracji, od tym, jak sobie właśnie radzimy i to się wszystko tam przenosi, więc to jest fajne, bo to jest takie trochę odkrywanie siebie i to, co w nas siedzi, od razu wychodzi na takich właśnie na tych zadankach.
Mhm. A na przykład właśnie jeżeli chodzi o te zadania i obserwowanie tych wykresów, to co Cię najbardziej zaskoczyło, czy zaskakuje nadal podczas właśnie tych treningów?
No czasami mnie zaskakuje to, jak szybko potrafię zejść do takiego bardzo niskiego, dobrego poziomu pobudzenia. Chociaż wydaje mi się, że ja w ciągu dnia tak nie do końca byłam, a przychodzę na trening i robię to. To jest bardzo fajne. I no to jest właśnie to, co powiedziałam, że nie do końca to widać, ale to się dzieje. Widać, że po prostu ta praca na tym urządzeniu przynosi efekty po prostu.
A tak, to jest takie trochę na marginesie pytanie, ale czy Twój trener zauważył też różnicę, na przykład w Tobie, jako taka osoba powiedzmy z zewnątrz, której jesteś podopieczną?
To trzeba by się w sumie trenera zapytać, ale ogólnie mój poziom sportowy cały czas rośnie, więc myślę, że to ma wiele składowych i między innymi to jest właśnie trening mentalny, który jest bardzo ważny w sporcie, szczególnie na takim wysokim poziomie, że no jedziemy na Puchar Świata i tak naprawdę pierwsza trzydziestka może zdobyć medal i tu się o takie niuanse bijemy. No tutaj myślę, że moją dużą zaletą jest to, że właśnie pracuję na urządzeniu i mam cały czas pod kontrolą ten trening i moim zdaniem jest równie ważny jak ten trening strzelecki, więc no to no nie ma odpuszczania sobie ani w jednym, ani w drugim.
Pewnie, czyli to jest taka kombinacja jednego i drugiego.
Tak jest, tak jest.
A jak zmieniły się Twoje reakcje i samopoczucie podczas samych zawodów już, kiedy ten performance musi być taki na najwyższym poziomie?
No, na pewno mniej na mnie robią wrażenie zawody. Tak jak już powiedziałam, mam wrażenie, że cała jestem obniżona <laughs> w takim z jednej strony to jest pobudzenie, ale z drugiej strony potrafię się na strzelanie wejść na taki poziom pobudzenia optymalny. Więc no, to nie jest tak, że ja cały czas <laughs> chodzę jak śnięta ryba, ale czasami jak jest to potrzebne, to potrafię wywołać właśnie ten stan.
Czy zauważyłaś też jakiś wpływ tego treningu na Twoje życie takie prywatne, tak już poza właściwie sportem?
No trochę chyba tak, bo ja ogólnie zawsze byłam taką <laughs> dosyć waleczną osobą w każdej sferze, ale to nie wiem, czy to Verim ma z tym coś wspólnego, czy po prostu na starość pokornieje. <laughs> Ale no może coś w tym być, że może dzięki temu treningowi mentalnemu trochę lepiej sobie radzę z różnymi przeciwnościami i nie muszę tutaj walić nogami, <laughs> rękami, żeby coś tam zdobyć.
A jeszcze wracając do samego treningu, czy był jakiś właśnie największy błąd, który dostrzegłaś, że go popełniasz, a wcześniej nie potrafiłabyś bez używania tego narzędzia, tego zauważyć, bez tego używania tego systemu?
No ja od wielu lat uważam, że trening mentalny jest bardzo ważny i najpierw szukałam psychologa, który po prostu pozwoli mi się wyzwolić na zawodach, a później wspomniałam, że pracuję z panem profesorem i on mi polecił ten Verim i więc to jakby łączna zasługa tych obu czynników. Wtedy dopiero zaczęłam czuć takie otwierające się zasoby. Ja czułam, że ja mogę, tylko ja tego nie potrafiłam na wielkich zawodach.
Mhm.
I te zasoby, myślę, że Verim pomaga mi otworzyć. Że pomaga mi wyzwolić się na zawodach, osiągać bardzo wysokie wyniki i jakby ta furtka została otwarta.
Super to brzmi. <laughs> Taka integracja zasobów wewnętrznych, które gdzieś tam są, ale nie mamy z jakiegoś powodu dostępu.
Tak, tak. Tak, bo ja czułam, że ja mogę, ale mnie po prostu presja dociskała. I to jest właśnie to, że ja też wiedziałam, że to są psychologiczne aspekty i że trzeba te zasoby otworzyć, uwolnić i sobie działać.
Mhm. Super, czyli można powiedzieć, że biofeedback może pomóc właśnie z radzeniem sobie z taką presją w różnych sytuacjach.
Tak, zdecydowanie. Tak, no strzelectwo to jest taka bardzo, bardzo specjalistyczna dyscyplina, gdzie każdy milimetr ma znaczenie i nawet jeśli pomyślimy o czymś, to spinają nam się mięśnie i ten strzał nie idzie tam, gdzie my byśmy chcieli. Więc tutaj nie tylko układ mięśniowy, ale to jest razem połączone z układem nerwowym. Musimy wszystko tak przyswoić, wszystko tak obniżyć, tak przygotować do tego strzału, żeby on poszedł naturalnie i tam, gdzie chcemy, a zaraz jak przychodzi presja czy stres, od razu to widać na tarczy. A właśnie chodzi o to, żeby w tych najważniejszych momentach Potrafić sobie z tym poradzić i zachowywać się za każdym razem tak samo. Nieważne, czy to są Igrzyska Olimpijskie, czy to są jakaś runda Pucharu Polski.
A jakie to jest dla Ciebie uczucie? W sensie, bo mnie tak ciekawi, jak byś to opisała, czy to jest jakieś takie uczucie, nie wiem, jedności wewnętrznej, czy masz w ogóle jakieś takie swoje własne określenie na ten stan?
Mhm.
Bo to podejrzewam, że to jest jakiś po prostu stan, tak? W ciele.
Tak, tak. No to ja bym powiedziała może, że to jest pewien stan takiej wolności, bez żadnych zobowiązań wobec nikogo i niczego, bo łatwo się mówi, żeby właśnie iść na start i się nie <laughs> przejmować, prawda?
No tak.
A żeby tego dokonać, wydaje mi się, że właśnie trzeba najpierw sobie oczywiście to zwizualizować, a później to wykonać w taki sposób, że z jednej strony, bo to się wydaje łatwe, jak już się to umie, ale żeby się tego nauczyć, to też wiadomo, jakiś tam jest proces potrzebny, więc no tak właśnie to widzę, takie poczucie wolności, niezobowiązania, lekkości, coś takiego.
Czyli można powiedzieć trochę, bo ja znam takie określenie jak nie oddawać mocy na zewnątrz, czyli tak jakby nie oddajemy swojej mocy, żeby świat zewnętrzny wpływał na to, co się dzieje w naszym wnętrzu.
Mhm. Tak, dokładnie. Tak, i tu jest tak samo. Mam swoje stanowisko, mam swój karabin, mam swoją tarczę i nawet przy zmienności warunków to zawsze jest takie samo. Więc staram się, żeby moje wnętrze też zawsze tak samo do tego podchodziło, z takim samym nastawieniem.
A tak właśnie, jeżeli chodzi o takie osoby, które chciałyby skorzystać z biofeedbacku Verim, ale się wahają, to co ty byś chciała, nie wiem, co byś mogła takiej osobie powiedzieć, żeby właśnie ona, nie wiem, może ją zachęcić, że jednak warto dać sobie tą szansę.
Mhm. Mhm. Jeżeli ktoś jest już w sporcie i jest zawodnikiem czy trenerem, to na pewno ma ogromną świadomość tego, że trening mentalny jest bardzo ważny. A żeby wykonać dobrze kontrolowany trening mentalny, to urządzenie biofeedback jest niezbędne do tego. Dlatego jeżeli chce się być po prostu lepszym zawodnikiem, lepszym trenerem, chce się być świadomym zawodnikiem i rozwijać się nie tylko jakby w swojej dyscyplinie sportu, ale właśnie otworzyć umysł, to myślę, że to jest najlepsze urządzenie, jakie właśnie można, z jakiego można skorzystać, żeby tą swoją energię mentalną wyzwolić.
Tak, bo ja kojarzę właśnie, że astronauci też używali tego systemu.
No to też słyszałam.
Że astronauci i sportowcy, on był taki trochę ekskluzywny, można powiedzieć, kiedyś niedostępny, a teraz staje się po prostu szerzej dostępnym po prostu systemem, którym normalna osoba może skorzystać.
Tak. Tak. Tak, i w każdej sferze można się po prostu być lepszym. To jest fajne, że to nie tylko się ogranicza do sportu, ale i do biznesu, i do życia pewnie codziennego też, więc polecam.
Tak.
<laughs>
Super, super. Zostało to ostatnie pytanie, właśnie, że dzisiaj skorzystałaś też z okularów wirtualnej rzeczywistości, że są specjalne takie gry, można powiedzieć, które są robione pod właśnie relaks, koncentrację i również ćwiczenie tych stanów.
Mhm. Mhm.
Jakie to było dzisiaj doświadczenie dla Ciebie?
No to takie magiczne, <laughs> rzekłabym, bo to jest dosłownie człowiek się czuje jak w kosmosie. No i takie nierealne aż, ale no na pewno chciałabym to powtórzyć i bym chciała na tym pracować, bo no umysł nie ogarnia, <laughs> że coś takiego można w ogóle stworzyć i na tym pracować. To jest bardzo fajne i myślę, że może nawet być skuteczniejsze niż to, co aktualnie robię, więc jestem otwarta. <laughs> I myślę, że na pewno skorzystam w przyszłości jeszcze z tego.
Serdecznie dziękuję za rozmowę, było bardzo fajnie.
Fajnie, ja też dziękuję.
<laughs> Dzięki.
Dzięki.
To pa, pa.
No, super. Pa.